I co działamy? Ano, muszę tutaj e, to łożysko wymienić. E, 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 jak to zrobimy? Ano, zdjąłem już ten pasek. Muszę zdjąć jeszcze ten pasek. Potrójny. I ten. E, w zasadzie to ten. Muszę tutaj blaszkę odkręcić, bo to mi były narzędzia typu Schrauber z trzynastką. Da radę czy nie da radę? Coś idzie. Jutro znowu śruby kupuję. Wszystkie mi <laughs> poszły. Trochę ich kupiłem, ale wszystkie poszły. Normalnie kupiłem tyle, ile trzeba, co do jednej poszło. Jakbym kurczę wyliczył. Wcale nie wyliczałem, no w garść wziąłem na oko. Ale za to mi nakrętek zostało i podkładek. No ale śruby wszystkie, wszystkie co do jednej, no udało się. Ale to co? Wajcha od czego? Noż od mocarni, jasne. Jasne, że tak. Aha. To już zdjęte. To tu teoretycznie to koło może iść. Tak, tak. Ale żeby mi ten pasek nie przeszkadzał, to jego też usunę stąd. Aha. Dobra, on mi nie będzie przeszkadzał. Będzie mi łatwiej ściągnąć ten pasek, jak to koło zejdzie. Ech, żeby koło zeszło, no to już może być różnie. To już może być różnie. Dobra, e, mam tutaj taki przyrząd i wykorzystam go w ten sposób. No może go nie wykorzystam w ten sposób. Ale miałem taki zamiar. W tą rurkę wejdzie? Też nie. No dobra, może bez rurki pójdzie, ale wątpię. Tu, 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 tu. Inna rurka wykryta. Tylko czy ja to teraz tutaj dam radę tak podejść?
A, to w tą stronę. Fajnie by było, jakby to koło przekręcić. Nie będzie tak łatwo. Tego się spodziewałem. A to wejdzie tutaj? O. To wejdzie. A to wejdzie tu? Też wejdzie. Może to będzie szło, a się nie gięło. To wygląda na lepsze. Ale też tak kurde sklepane. Ale nic. <clears throat> Idzie kurwa. Chyba się gnie. Co za huk to tak mocno zaklepał. Parę dni temu tu psikałem. Niby jest penetrujący, ale jakby tak spróbować dobić koło, to może klin się da, będzie dało wyjąć. Trzeba dwóch. Idę tatę zawołam. Chcę to koło najpierw zdjąć. I trzeba ściągnąć klin. Ale klin nie bardzo chce się ruszyć i tak sobie myślę, że może by dobić to koło delikatnie, nawet chociaż o milimetr, to się klin poluzuje. Ty...
Ono ma tam miejsce.
Ma miejsce. Teoretycznie ma, a praktycznie zobaczymy. Jeden będzie trzymał, drugi będzie bił. Co wybierasz?
Wolę bić.
No to dobra. No, nawet milimetr dwa niech się cofnie.
Wszystko dobrze, tylko nie takim gównem.
A jakim gównem?
A nie ma rury takiej, żeby uciąć i o tak o założyć.
Yy, może jest.
Zresztą jak ja przypierdolę, to od razu do chirurga pójdziesz.
Sądzisz, że nie trafisz?
Nie trafić trafię, ale się <laughs> ześlizgnie. Ale że od siły jaka pójdzie. Przecież to jest takie chuj wie nie co to.
Dobra. Niech ci będzie.
To jest zemsta Stalina.
O, dobra. To...
Coś trzeba przyłożyć takiego, żeby się trzymało samo. Palce to są palce. Nie ma tam, jest set, setka rura na pewno.
No, idę zobaczyć. Patrz, ja go naprężę, a ty uderzysz tutaj. I zobaczymy, może pójdzie akurat od wstrząsu.
Dobrze.
Patrz, jak wychodzi.
Chodzi, bo
Oczywiście, jak dziecko idzie. Czekaj.
no tu jaka tu siła jest.
No.
Dobrze się nie... Dobrze. Coś go ściąga. Tam to drugą część można, do testu. Wiesz, dobrze napsiłkałem wcześniej.
No. Teraz koło ciekawe, czy ruszy. No, na styk chyba. Da radę, podejdź. Hono mino tutaj. No, wkręcaj, wkręcaj.
Już w prawo?
<coughs> Wkręcaj, wkręcaj. Całym tym. Nie, nie, o. Dobra. Trzeba bić. Dobra. O, poszło. Poszło już.
Jedziesz, panie. Co dwóch, co dwóch to nie je.
A bałem się. Miałem... Ktoś to łoś regenerował.
Bo
Tu naspawane.
jak, jak wybiło to.
Szlifowane.
Nie wolno.
Co nie wolno?
Nie słyszałeś?
No co szczekał? No a na kogo szczekał?
Do sąsiadów wszedł tam i nie chciał wyjść.
Aha.
Jeszcze mnie kąsał.
Aha.
No, Czaki.
No jak ciebie kąsał. Słuchaj, może trzeba tak jak tam zrobić. Pierdy... A nie, to koło już nie... nie... To koło już nie, nie pójdzie tam.
Mogę popukać.
Nie, nie, nie dobijaj go, nie, nie. Nie dobijaj!
Ja go nie myślę, że a jak w tę stronę nie wychodzi, to tam. Ale chodzi o wstrząs. Dobra, tu trzeba podwyższenie jakieś. Krzesło, nie krzesło, coś.
No, łachmaniarz.
To tak zrobione. Może na polu.
<laughs> Na polu spawarkę.
No, aby dojechać. A co, nie ma?
Kto by pomyślał, młot, kurde, odkręcanie. Prądu nie ma na polu kręci.
Wiesz co, yy, to dałoby radę. Ale kurczę.
No nie drgnie, no.
No nie.
Nie, większy młotek może go ruszy. Ale jest kwestia jeszcze przytrzymania, bo on nie uciekał. Może by naciąć go tak trochę pod kątem zeszlifować, żeby on się wcinał. Bo to, to nie jest dobrze zrobione. To jest...
Mnie to zastanawiało o to, jak patrzyłem z zewnątrz. Co to, czego takie to dziwne. Teraz już wiem.
Bo im się pewnie ruszał ten klin mimo wszystko i ja, mi się zdaje, że o tutaj na rogu jest kurwa haftnięte.
No.
Tak cyknięte jest.
Może być.
Ale może to brud, nie wiem.
Dobrze. Dobrze, zabieram się za frezowanie tego. Mam sprzęta. Zobaczymy, jak to pójdzie. Oczywiście poza kulisami, bo nie chce mi się trzymać kamery ani na głowę. Niestety, mimo prób grzania palnikiem, e, nie udało się ściągnąć normalnie tego koła, więc trzeba było je uszkodzić, rozciąć i rozbić. Tak. Tak to wychodzi. Bo klin nawet nie chciał wyjść. A dlaczego ten klin nie chciał wyjść? Pewnie dlatego, że ten rowek jest skiepszczony. Zaraz to zobaczę. Dlaczego klin został? On się powinien teraz lekko wyciągnąć. A co to, klin nie chciał wyjść?
Nie wyjmowałem go.
A, nie wyjmowałeś po prostu. Już wiem, jak oni to wyciągają.
No.
Młotkiem biją z tej strony, żeby wyszło. Ano bierze palnik, wycina tutaj <laughs> z kombajnu i bije młotkiem stąd.
Nie.
<laughs> Także tak, tak oni to robią.
Nie. Jak to niepotrzebne, to można ciągnąć.
No. I mówi, że bije. No to jak tak, to tak. No i co?
Wiesz co było? Trzeba było, chuj to wiedział. Trzeba było młotem przyłożyć i przypierdolić w ten, w koło.
Tak? Poszłoby?
Poszło i to centymetr.
Ale próbowałem tym klinem wybijać, on już trochę skoszony, trzeba go było podciąć.
To chcesz mi powiedzieć, że...
Nic ci nie chcę powiedzieć, albo by poszło, albo nie. Jak przeciąłem i stuknąłem, żeby złamać, to poszło, bo było już pęknięte. I to poszło i klin już było widać dobrze.
Aha.
Znaczy by było, no nie tak tragicznie. Myślałem, że oni coś tu nakombinowali. A nie ma czasu na kombinację.
I poszło.
No dobra, na razie weź działo tu sam.
Tak. Zobaczę, co tu piszczy w trawie. Co tutaj się... Jak to się zdejmuje. Gdzieś tu szczotkę miałem na górze chyba.
Miałeś to masz.
Jest.
Dobrze.
Jest szczotka. Weź klina. O.
No.
I tym klinem odkręć tą zakrętkę. Ja muszę za zakontrować, bo to się ze środkiem cały obraca. Teraz ci powiem. Czekaj, czekaj. O, no próbuj.
Ale w tę stronę?
No. Całe idzie, kurde.
No to to, że się obraca, to co przeszkadza ci?
Bo się nie może obracać.
No ale wał się nie obraca, to znaczy, że się odkręca chyba.
Przecież nie odkręca się.
No jak nie? Tylko tu jest bardzo drobny gwint.
A to. Nie odkręca się, bo łożysko, o ta nakrętka jest do tego przykręcona.
Na łożysku jest. Dobra, odkręcaj.
No dobra, próbuj, może to.
To jest drobny gwint, to, to nie widać, żeby coś szło. Ja widzę, że idzie.
Ale ja widzę, że...
To stoi.
A ja widzę, że źle jest, bo wianek się też obraca, który teoretycznie ma kontrować. O, teraz idzie, teraz idzie.
No i jest tutaj tak spierdzielone, że nie idzie. O, ale to trzeba wyrezać. Ale tutaj wyfrezować. Idę po frez. Dobrze, że dzisiaj kupiłem. Ono już w miarę lekko powinno wyjść, bo tutaj e, wbiłem ten stożek. To jest taki sam jak na wytrząsaczach, tylko innych rozmiarów. O, trochę mi tutaj tato przeszkadza w nagrywaniu. Może to faktycznie podwiesić. Stożek wbiłem do środka i poszło. O, tak to.
No teraz to tylko trzeba puścić. No. Dopiero się włoży i przy wkładaniu będzie potrzebne.
Dobra, co my tu mamy w zamian? Mamy to, tą tulejkę stożkową, wiadomo, łożysko i te filcowe pierścienie, które pewnie tutaj uszczelniają. No i mamy napinacz. To napinacz to swoją drogą. Jak to teraz wyciągnąć? Proszę Państwa. To siedzi tak dziwnie w tej obudowie i nie mam pojęcia, jak to wyciągnąć. A to jest nowe łożysko. Czego ono się grzało? Nie rozumiem, do czego ono się grzało. To jest polskie łożysko. Chyba że zostałem oszukany przez poprzedniego właściciela, że yy, został sprowadzony ten kombajn dwa lata temu, tak? W tamtym roku ja go kupiłem. Jakoś tak, że on był sprowadzony, on go kupił, rok pochodził, ale zwiększyło mu się, yy, zwiększyło mu się ziemi, więc klasa kupił i tego sprzedał po roku. No to musiał, musiało być to wymieniane w Polsce, skoro polskie łożysko.
Albo i niekoniecznie, no. Mogło być polskie łożysko za granicą wymieniane. Tak jak ja kupiłem teraz słowackie, to ktoś mógł polskie kupić. No nieważne. Obudowa łożyska już jest tam wstępnie wyczyszczona. Jeszcze ją będę przedmuchiwał sprężonym powietrzem, ale ją wyczyściłem benzyną, także na bogatości. Ten smar cały został rozpuszczony. Benzyna dobrze ten brud, smar rozpuszcza, także można myć. I zauważyłem, że tu jest takie pęknięcie i tutaj jest takie pęknięcie. No i zastanawiam się, czy, czy ta obudowa może być, skoro tu jest takie pęknięcie. Ale wydaje mi się, że no, nie powinno to przeszkadzać, bo ono jest od środka, a od zewnątrz wszystko się dobrze tutaj trzyma. I naszła mnie taka myśl. Dlaczego tak myślę? No dlatego, że tam było, widać, że tam było grzebane, ale ktoś to zrobił na szybko i ja zawsze uważam i nikt, nikt mnie nie przekona do, do tego, że robienie na szybko to jest dobrze. Ktoś to zrobił właśnie na szybko i uwaga, co się stało? Wymienił łożysko na te polskie nasze łożysko i założył to z powrotem, ale zapomniał albo nie wiedział, że należy jeszcze założyć, wymienić to. Te filcowe ringi. O, ja dostałem takie z C N H, także to nie są tanie rzeczy, słuchajcie. Zaraz zobaczymy, ile to kosztowało. E, ogólnie trzy i pół stówy. E, pierścień filcowy dwadzieścia złotych czterdzieści jeden groszy za sztukę. Proszę Państwa, za kawałek filcu. Ale naklejka C N H. Także to nie są, nie są jakieś byle jakie części. No łożysko sto siedemnaście złotych, sto osiemnaście prawie. Tuleja. Yy, tuleja kosztowała trzydzieści dziewięć, no czterdzieści złotych prawie. Więc, więc, no i przesyłka, no i tam trzy i pół stówy naleciało. E, do czego zmierzam? Do tego, że jeżeli coś się robi na szybko i byle jak, to to się robi dwa razy. I ja robię tak, żeby, żeby to u mnie chodziło, nie? Bo ja nie zamierzam tego za miesiąc sprzedać. Różnie w życiu bywa, ale nie mam takiego zamiaru i robię to dla siebie, więc się staram, żeby było dobrze. A ktoś to zrobił po prostu na sztukę i wypadł, nie? E, I niech ktoś się martwi. I właśnie to tak wygląda, jak ktoś się martwi, czyli w tym przypadku ja. I zamiast, no już dobra, Jak to y, trzeba wymienić, to, to to trzeba wymienić. trzy i pół stówy powinno mnie to kosztować. Ale kosztowało mnie to sześć i pół stówy. No plus jeszcze pojechanie po to całe te, e, całe, całe koło, no bo zostało to zniszczone. E, taką decyzję podjąłem, żeby się nie pierdzielić z tym, żeby, żeby zrobić raz. Oj, co ja gadam. No żeby to po prostu rozciąć i, i zdjąć, jak jest nowe koło, to kupię nowe koło. A niepotrzebnie widocznie, zresztą nie wiadomo, no tak mi się wydaje, że niepotrzebnie, bo można było je zbić inaczej. Ale to dopiero tata mówi, że wpadł na ten pomysł, jak już było pocięte. No ale też nie do końca wiadomo, czy ono by tak zeszło. No mogłoby zejść, mogłoby nie zejść. No trudno, tak jest, jak jest. Nic się z tym nie zrobi. No i sześć i pół stówy wychodzi naprawa tego, plus robocizna, plus tamtego. A mogło to być, mogło to być nie na mojej głowie, tylko mogło to już być zrobione. Przynajmniej ja tak podejrzewam, bo to nie jest tak, że to tak było, nie? To nie jest tak, że, że ja jestem pewien, że oni tego nie wymienili. Mogli to wymienić, mogli tego nie wymienić. Ale wydaje mi się, że tego nie wymienili. No bo tędy właśnie naleciało brudu, syfu i się łożysko rozpieprzyło. Już się grzało, już było, już było na nic. To jest stare, tak na moje oko to jest stare, to nie było wymienione. No, zaoszczędzone dwadzieścia czy tam czterdzieści złotych, a przez to człowiek się musi męczyć. Zresztą kurczę, zardzewiałe to, to na pewno nie wymieniane było od nowości. Nie sądzę, żeby to tak zaszło. No. <laughs> Ja pierdzielę. I tak to jest, jak partacze robią, to później człowiek się gnębi, martwi i męczy. To będzie dobre? Chyba tak. Tutaj ładnie wyczyścić, żeby tu brudu nie było. O, papierkiem już wcześniej wyczyściłem z różnych takich nieczystości. Dobra, łożysko już założone. Teraz tylko pozostaje założyć ten wianek. Wkładamy na oś. A, jeszcze klin by się przydało zregenerować jakoś. Gdzieś on tu leży. Jeden leży, to i drugi będzie. Dobra, tu już wbite. Teraz tylko wziąć i podwiesić to, żeby ta oś było luźno. Było luźno i to mogło wejść. No, tu już zrobione.
Dobra, trzeba to powoli kończyć, bo to się niepotrzebnie rozciągnęło na trzy dni. Za dużo, za dużo spraw pobocznych było. W którą stronę to się w to kręci. Czyli trzeba to... Klin też trochę poprawiłem. E, musi być tutaj taki kąt ostry. W razie W, jakby ktoś kiedyś chciał to <laughs> jeszcze kiedyś wyciągać, to będzie miał ułatwione zadanie, a nie utrudnione. Bo to co było, to kurde, tak jakby to już miało być na zawsze zrobione.